Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem ParadoX, a to jest drugi odcinek Saints Row. No i tak, i zaczniemy odcineczek od misyjki. Jakąś misję bym zrobił. Mapa. Dobra, survival. Lecimy.
My lawyer, Legal Lee, figured out a way to get some gold-level clients a fast track out of hell.
<laughs> Dobre.
The more abuse you put these guys through, the more years we...
Dobra. Jebać to, czas kontroluję. Dobra.
While his wife Laura was admitted into heaven, the Heavenly Father was last the optimist,
<laughs> Łamało go troszeczkę. Tylko 3000? No cóż. Lecimy dalej, wkurwiać szatana. Loading. Kurwa. Mam taką fajną pałkę. Ulepszyłem ją. Albo dobra.
Out of my car.
Dawaj mi samochód. Będą drifty. Trochę ogarnąłem tutaj drift.
Who's laughing now?
No, może nie tak bardzo, ale zawsze coś. A żem zadriftował? Dobra, zaraz tabulator i jakąś kolejną misję. Coś z lataniem, dobra. A więc jedziemy. Jedziemy, jedziemy, kurwa, driftem. Ej. Jebę na to. Jebę na to. Polecimy.
Yeah.
Lubię latać tak kurwa nisko ziemi. To zajebiście wygląda. Ojej, przegapiłem. To jest gdzieś na górze, jak się nie mylę. Ta misja, to... Dobra, start. No w sumie. Co my musimy tu robić?
All right, it's salvation time. Satan's using his magic to send souls skyward and downward into oblivion.
O kurwa, zbierać.
That's where you come in. Catch the falling souls before they hit ground and use an arcane blast to free the soul.
Dobra. Przywijaj się. I jedziemy do złota.
Szybko. No i co? Complete. Co? Brąz. Uuu, cieniutko. Ale dobra. Każda kasa się przydaje we wkurwianiu szatana, bo za kasę możemy sobie ulepszać, upgrade'ować na przykład postać. Dobra. Powiedzmy, że to zrobiliśmy. Kolejna misja, co to jest? Easy, dobra, easy, jak easy to easy. Lecimy dalej.
Yeah!
Lecimy. Wow, wow, wow. Bardzo blisko. Kurwa, żeby easy było.
Okay, I have a thought on how we can get the attention of Satan, and I really think you're gonna like this one.
Rozpierdalanie.
Blow the shit out of everything, and I mean everything! Demons, cars, fences are real popular. Just tear this place apart.
Dobra, już wiem. Napierdalać we wszystko mam. Tylko czy dostanę wyrzutnię, bo wyrzutni raczej chyba nie mam. O, dobra, jest dobrze. Błagam, żeby złoto. Tak, kurwa. Co jest? Tańczy normalnie, zajebiście. Jest złoto. Tak. Zobaczę czas. Jest czwarty poziom. Upgrade jakiś się porobi.
Dobra, lecimy quest. Zobaczymy zresztą, co to da.
God, this feels good.
To jest misja główna. To co robimy, nie? To 3 DST.
Abandon ship! We've been boarded!
<laughs> O kurwa, czarnobrody. To już wygląda w huki ciut ciut. Dobra, nie, nie da się przewinąć.
Get these damn things off my ship!
Kurwa, dobra. Open the chest. O kurwa.
Ooh.
No dobra, młotek.
Get off, you piece of shit.
<laughs> Ho, dobre. Lepsze od tej mojej pałki. Przyda się, dobra.
Bitey little bastard.
Z chęcią będę go używał.
I summoned these imps to serve as my crew. I forgot what a handful they could be.
Dobra.
Once aboard, they wouldn't listen to their captain. They ran amok in the bowels of the ship.
No gdzie one są? Gdzie one są? I kolejny do rozwałki. Skończę tę misję i pewnie będzie koniec odcinka, bo już trwa z dobre 20 minut.
Good God, they're swarming me!
A no, choć mogę się mylić, może trwać mniej. Ale dobra. Miałem nie robić długich odcinków, więc nic nie będę robił. Gdzie są te stworki?
One more for the collection.
Jeb w łeb. Zostaw chłopaka.
Hey, it's okay to drop the pirate voice.
What pirate voice would that be? Wow.
Wow. No i chyba koniec.
Zinyak's destruction of Earth had a profound impact on the afterlife. To heaven, it was a logistical nightmare. St. Peter's meticulous nature drove purgatory wait times to unbearable levels. Meanwhile, in hell, where souls in pain were used as currency, it created a new era of prosperity for the wickedly enterprising.
Nie wiem, czy wiecie, ale my musimy tutaj przyłączać tych czarnobrodych i innych do drużyny.
This economic boon resulted in the coffers of hell to be overflowing, which in turn piqued the interest of the most notorious man that sailed the seven seas.
I to wkurwia szatana.
Long had Blackbeard been a thorn in Satan's side, robbing tax collectors on a semi-regular basis.
Dobra, już odcinek trwa.
But the promise of an immeasurable fortune drove him to be even bolder. An arrangement was reached. Blackbeard would provide information on strategic targets in exchange for a share of the profit.
Dobra.
Johnny, who was interested in murder, not money, happily agreed.
Ale te dziary zajebiście wyglądają. Jaka muzyczka.
Grant ye the ability to summon my crew whenever they're needed.
Czyżbyśmy nowego skilla dostali? Tak, nowy skill. Oj, oj, oj. Się nazbierało. Nie. Dobra. Jeszcze ale chyba możemy odblokowywać różne upgrade. Accept. Accept. Ja lubię takie gry, co upgrade'uję sobie różne rzeczy, zbieram. Kurwa. Ile my tych upgrade'ów zrobiliśmy? Nie, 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 nie wróć.
All right, matey. It's time for your lesson.
A nie, dobra.
Let's summon me favorite scurvy-riddled hellion, the imp.
Dobra.
Why don't you start off by summoning an imp to take out those enemies?
No, brać go.
There you go, matey.
Dobra. <laughs>
Now take down the other demon.
Kill him.
Eagle fighters are vicious. Now let's practice your aim. Take down the demons on the islands.
Czy mam tam lecieć?
Zjedli go. Janusz był dobrym pomagierem diabła. Brać go!
Things are as rewarding as pressing someone into service, am I right?
Ojdź. Ojdź.
Now get going. There's a whole wide world waiting to be plundered.
Kurwa, spadłem. Doleć tam. Tak. No jakbym, kurwa, w tym się zabił, to... Dobra. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Łapkujcie, subskrybujcie, wbijajcie na kanał. Ja się z wami żegnam. No to cześć!